Cześć, witajcie, z tej strony Honorata ze sklepu Couleur Caramel kropka p l. Dzisiaj nie jestem wyjątkowo sama na odcinku, jest ze mną moja siostra Weronika.
Hej.
E, I nagramy dzisiaj zupełnie inny filmik, troszeczkę bardziej zabawny. Będzie to challenge makijażowy, czyli makijaż na ślepo. Z zamkniętymi oczami będę próbowała pomalować Weronikę, także za chwilę już nie będzie wyglądała pewnie tak dobrze. <laughs> Zapraszamy Was do oglądania. Dobrze, teraz zaczniemy sobie już nasz makijaż. Zamykam oczy, zasłaniam, żeby nic nie było widać rzeczywiście. Dobra, e, no i zaczynamy. Zaczniemy oczywiście od <laughs> makijażu twarzy. Nałożymy sobie najpierw bazę. Czy to jest baza?
Mm, tak, to jest baza.
Dobra, no to nakładamy sobie bazę. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wycisłam?
Nie. O, dobra, wycisłaś.
Okej. Dobra. To zaczynamy od tej bazy. Baza będzie najłatwiejsza, no bo tak naprawdę mm, nic się nie stanie, jak źle nałożę. <laughs> Nie wiem, gdzie jest ta twarz? Tu. Dobra, no to zaczynamy od bazy. No, powiem Wam, że jest to zdecydowanie trudniejsze niż myślałam. No, ale zobaczymy. Najpierw baza, później reszta. Ok, bazę mamy nałożoną. Teraz proszę podaj mi e, krem B B.
Okej. Masz?
Dobra, i zaczniemy sobie nakładać ten krem B B. Powiedz ile?
No, dobra. Najwyżej do, no, najwyżej dołożymy.
Starczy? Podaj mi gąbeczkę jeszcze, jakbyś mogła, bo troszkę to ciężko. Trafiłam?
Nie. No dobra, coś trafiłaś.
Widzicie, potrzebowałam troszkę pomocy, ale już, już lecimy. Zobaczymy, czy nam to się powiedzie. Powiem Wam, że ten krem B B to w zasadzie na ślepo można nakładać, bo on się dosyć fajnie nakłada. Yy, no ale zobaczymy, <laughs> czy to będzie wszystko dobrze rozblendowane. No naprawdę dziwnie się to robi, kiedy nic nie widać.
Tutaj wszędzie musimy dobrze doklepać. Nos, policzki, czoło. Pod okiem trochę. Dobrze. Trochę przeniesiemy na szyjkę. Zobaczymy, jak to będzie. Ok. Postanowiłam zrezygnować z korektora, no bo i tak niestety nie trafię w miejsca, w które chciałabym zatuszować, więc stwierdziłam, że będzie to bez sensu, więc od razu przejdziemy sobie do pudru. Teraz pora na puder. Poproszę Ci, żebyś mi go podała, tak.
Podać ci.
I otworzyła.
Otworzyć ci.
I jeszcze poproszę pędzel.
Dobra, trzymaj. Dobra, trzymaj.
Ok, trafiłam. I trochę przypudrujemy. Z pudrem też jest dosyć łatwa sprawa. No tak sobie, gdzie trafię, tam nałożę. <laughs> Ale że on jest transparentny, to będzie dobrze wyglądał. Raczej powinien. Ok, twarz jest przypudrowana. Gdzie mamy zamknięcie?
Dobra, daj.
To teraz e, możemy sobie mm, pomalować brwi. Poproszę Cię o kredkę.
Dobra, to chyba będzie. Tak, to jest to. Masz tutaj.
Dzisiaj pomalujemy sobie brwi tą kredką naszą. Nie pamiętam już teraz w jakim odcieniu, <laughs> nie mam koloru. No i spróbujemy. Brwi już odnalezione. No to gdzieś tutaj coś tam. No, nie jest to proste. Czy coś maluję?
No malujesz coś.
Okej, dobra. Jak myślisz, ta, ta już ma dosyć, ta brew?
Tak, to już ma dosyć prawie.
Dobrze, no to robimy drugą. Mam nadzieję, że wyjdą identyczne. Jak się czujesz w nowych brwiach?
Genialnie się czuję w nowych brwiach, no.
Genialnie. Obydwie są identyczne?
<clears throat> No powiedzmy.
Okej.
Trochę się różnią.
Którą dorobić?
Żadną.
Dobrze, to teraz nałóżmy sobie róż na policzki.
Już.
Poproszę.
Ojej, to.
Róż i pen...
Otworzyć?
Nie, otworzę. I pędzelek.
Który?
Ten, który tam leży.
Ten średni taki.
Ten średni.
Okej.
Dobra. Róż mamy ten nowy, nasz pięćdziesiąt siedem. Daj mi te policzki. Możesz się uśmiechnąć, to będzie mi łatwiej, żeby narysować.
Ok. Jest coś tam?
Coś jest.
I drugi policzek. Też się uśmiechnij. Ok. Mamy róż. To teraz e, poproszę rozświetlacz.
Otworzyć go?
Otwórz, otwórz, bo żeby mi się nie wysypał. E, użyję sobie tego rozświetlacza e, w pyłku.
Dobra, trzymaj.
Trzymam.
Pędzelek.
Pędzelek poproszę.
Proszę.
Nie rozsypam.
Nie.
Dobra, i poproszę e, policzki. <laughs> No gdzieś tam ten e, nasz rozświetlacz wylądował na pewno. No, fajnie sobie tak pokazać ręką, to tak nawet można trafić mniej więcej. Dobra. E, no i teraz może zacznijmy od maskary.
O Boże.
Tego najbardziej się obawiałam, ale damy radę.
Nie tylko ty.
Poproszę.
Maskary. Okej. Odkręcić. Poradzisz sobie?
Odkręcić odkręcę. Nie wiem co dalej. Dobra, nie ma za dużo tuszu?
Nie.
Dobra, no to teraz trzymajcie kciuki, <laughs> żebym nie pozbawiła siostry oka.
No, zamknąć ci otworzyć.
E, tak troszkę otwórz. Albo zamknij lepiej, bo nie umiem trafić. Trochę otwórz. Chyba więcej tuszu ląduje na moim palcu niż na twoim oku. <laughs> Drugie oko.
Zamknąć, otworzyć.
Otwórz troszkę. Trafiam?
Aha.
Okej, nie włożyłam Ci do oka.
Nie.
Dobrze. O! Dobrze. Zamkniesz? Bo nie trafię.
Zamknę.
E, dobrze, to mamy, to mamy. No to jeszcze nałóżmy sobie na koniec e, błyszczyk. Nałóżmy sobie błyszczyk. Myślę, że jeden z łatwiejszych kroków.
Też tak myślę.
To ten błyszczyk z naszej nowej kolekcji, z tymi delikatnie błyszczącymi drobinkami.
Nie ta strona.
Gdzie te usta tutaj są? Gdzieś tutaj trafimy.
Oj. <laughs> Proszę nie otwierać ust, kiedy tutaj pani kosmetyczka maluje. Dobra, zrób sobie tak. Wtedy będzie ok. Dobrze, czyli wszystko w zasadzie już mamy. Jakbyś mógłbym włożyła, to by było ok. Więc zaraz zdejmę opaskę i zobaczymy, jak mi to wszystko wyszło, bo sama <laughs> jestem troszeczkę ciekawa. Hej, no to ja zdejmuję już moją opaskę. Troszkę się boję. <laughs> To nie jest najgorzej. Z tego wszystkiego oczy masz całe.
Oczy mam całe, to nie jest tak źle.
No troszkę tutaj nam te rzęsy nie wyszły, brwi, no tak już troszkę lepiej, a chociaż też nie do końca. Ja przy okazji troszeczkę też się pomalowałam. No ale myślę, że nie wyszło tak tragicznie, bo gdzieś tam troszkę trafiłam.
Nie.
Gdybyśmy troszkę poprawiły tutaj te niektóre rzeczy, no to całkiem mogłoby być ok. Obawiałam się, że będzie to coś gorszego. Także myślę, że zadanie zaliczyliśmy. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Czy chcielibyście więcej takich filmików bardziej na luzie, troszeczkę humorystycznych. Jeżeli chcecie, to będę częściej zapraszać też moją siostrę na te filmiki. Zawsze we dwójkę będzie nam raźniej. No i cóż, na dzisiaj już koniec. Żegnam się z Wami. W sumie żegnamy się, bo jesteśmy dzisiaj we dwie. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmikach. Zapraszam Was także do subskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić żadnych odcinków. No i na nasze social media oczywiście. Tam jesteśmy aktywnie praktycznie każdego dnia. Także dziękujemy Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!
Pa.